Czy można łączyć dotacje na start działalności gospodarczej? Pytanie powraca jak bumerang, czy mogę wziąć dotację z urzędu pracy i na przykład preferencyjną pożyczkę? Byłoby super, ale rzeczywistość jest zupełnie inna, bo niestety, ale nie można tak łączyć tych instrumentów. Nie ma możliwości wzięcia w jednym momencie dwóch preferencyjnych środków na ten sam cel. Ale od końca marca 2024 istnieje coś takiego jak preferencyjna pożyczka wsparcie w starcie z umorzeniem. Maksymalnie pożyczka może wynieść 163 tysiące złotych, a umorzenie to aż 49 tysięcy. Oczywiście jest ono kierowane do pewnej grupy osób bezrobotnych, które wcześniej nie brały dofinansowania. Mówimy o umorzeniu. Natomiast osoby pracujące mogą ubiegać się o tą preferencyjną pożyczkę, natomiast tracą tą możliwość umorzenia. Jestem ciekawy, czy Ty uważasz, że powinna być możliwość łączenia preferencyjnych środków na jeden cel, czy nie. Co więcej, jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej przydatnych informacji o dotacjach na start działalności gospodarczej, to koniecznie zaobserwuj mój profil i podaj go dalej. Przygotowałem też fajny prezent, czyli omówienie wszystkich dotacji na start w 2024 roku. Wystarczy, że skomentujesz ten materiał słowem dotacja, a wyślę do Ciebie pełne omówienie wszystkich środków w tym roku.